Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na drugą część filmu o ratowaniu zbiornika w hotelu. Dzisiaj zajmę się pokrywą do akwarium, ponieważ stare panele L E D owe, no część już po prostu nie działała, część już była mega zardzewiała, więc czas wymienić na coś lepszego. Dzisiaj zamontujemy tuby L E D owe o kolorze białym, żeby trochę rozświetlić zbiornik, chociaż no nie za bardzo tutaj wiele roślin będzie, że tak powiem, w tym zbiorniku, bo są duże ryby. No i jest trochę ogólnie demolka trochę. Ja nie ukrywam, że będzie to trochę delikatna operacja, bo jest bardzo cienka płyta ta, która jest na górze. No ona też już ma swoje lata, więc trzeba delikatnie z tym postępować, dlatego postanowiłem użyć mocowań do grzałki, kleju na gorąco. No i tam delikatnie potraktowałem jeszcze wcześniej cyjanoakrylem takim w żelu. Ten system mi się sprawdza, nigdy nic się nie wydarzyło, także mam nadzieję, że będzie ok. Przymocuję sobie jeszcze tutaj kabelki, żeby nic tam nie wpadało do wody. No i kolejną akcją no to będzie dosadzenie trochę więcej anubiasów do zbiornika, no bo inne rośliny jednak się nie utrzymują, bo po prostu ryby, które są, no po prostu niszczą, dlatego Dlatego wybrałem duże anubiasy, bo one mają twarde liście, więc myślę, że powinny się utrzymać. Następnym krokiem w renowacji tego zbiornika to będzie poprawienie trochę kwestii filtracji, bo tutaj, że tak powiem, otwory są prowadzone od dna, więc tam trzeba będzie koło tej śruby okrętowej zrobić wypust wody, tam koszyk zasysowy po lewej stronie, ale to wszystko w następnym odcinku, także zapraszam Was serdecznie.